Cześć, mamy dzisiaj szesnastego września i jedziemy na FotoSpot do Bydgoszczy. E, ogólnie od razu mogę wam powiedzieć, że to będzie odcinek mocno dla obcego, z tego względu, że jestem jednocześnie kierowcą, kamerzystą, fotografem, e, więc ciężko będzie to połączyć. E, po drodze na pewno jeszcze kolega do nas dołączy, e, drugi kolega będzie nas po Bydgoszczy oprowadzał. E, ja czekam jeszcze chwilę, czy ktoś z nami przyjedzie na, tutaj na miejsce w Toruniu jeszcze i teraz jedziemy do Bydgoszczy i dzida.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Jesteśmy już z Bartkiem, tu Bart, Bartka Złomik, Tempra, będę trzeba jakieś nagrać o nim. Tu poloneza umyłem i dzida, bo korki są. Także zobaczymy. A kolega już czeka na nas, żeby nas oprowadzać, także do aut i jedziemy. Na koń! O, na koń bardziej. E, zasadniczo jesteśmy na miejscu, nie wiem, czy będzie słychać. E, stoimy sobie, bo Bartkowi płyn chłodniczy wy- wyleciał. E, na szczęście mamy dużo wody, także spokojnie, zaraz naprawimy, jedziemy dalej. Na razie jest fajnie i czekamy na nawigatora. Także do zobaczenia później.
Temperatura była okej.
To czemu tak się stało?
Zawiodło.
E, także przyjechał Paweł e, polonezem kombi. E, chłopaki są tutaj i biorą wodę i wlewamy tu do Fiata. Bo co ciekawe, wszystko było ok. E, jechaliśmy, postawiliśmy samochód, e, pół minuty pyk, e, coś strzeliło i z zbiorniczka poleciał płyn chłodniczy. Także wlewamy wodę i będziemy jechać dalej. Także jest fajnie. Mamy nawigatora, także będzie dobrze. E, możecie od razu, jak wam się spodoba, subskrybować, lajkować, e, zobaczyć inne filmy na moim kanale. E, w ogóle dziękuję za dwieście dwadzieścia subskrypcji. Jest mi bardzo miło. E, także e, do zobaczenia później.
Trochę zgrzała się buchanka na święta.
Można zdjęcie? Paweł! Wracaj! <laughs> Weź się bliżej tu nastaw. O! Czekaj! Weź, zjedź trochę na, na lewo. O! Czekaj, jeden. Dobra, o.
Come with me now. Come with me now. Come with me now. I'll take you down. Come with me now. I'll show you how. Come with me now. I'll take you down. Come with me now. I'll show you how. Afraid to lose control and caught up in this world. I've wasted time, I've wasted breath. I think I've thought myself to death. I was born without this fear. Now only this seems clear. I need to move, I need to fight. I need to lose myself tonight. Come with me now. I'll take you down. Come with me now. I'll show you how. I think with my heart and I move with my head. I open my mouth and it's something I've read. I stood at this door before I'm told what.
To dawaj, chodź. Kolegę też mogę wziąć. Chcecie? To otwórz sobie. Siadaj.
Ja. Ale łatwi jesteśmy.
Dzięki wielkie. <laughs> Spoko.
Dzięki.
Włączamy naliczanie.
Ej, ej, ej.
Taryfa pierwsza. O, Robercik!
A to są tam z tego.
Buchanki.
No, no, no.
Co to jest za wydarzenie właśnie? To jest jakiś zlot?
Ehm, fotospot. Na zasadzie, że jeździmy po mieście, są w piętnastu miejscach ustawieni fotografowie, robią nam zdjęcia.
O, spoko akcja. Czy to jest tak jakoś
No.
E, dopiero drugi raz.
cyklicznie, czy... O, spoko, spoko.
Pani przejdzie.
Jest ograniczenie.
E, Także taka mała reklama, jakby ktoś chciał mi pomóc, to w linku w opisie będzie link do mojej zrzutki na kamerę sportową GoPro, która pomoże mi robić jeszcze lepsze materiały, jeszcze lepsze ujęcia, żeby były ostre, żeby nie było jak dla obcego. Także tak szybko, w koniec wstępu. Także jakby ktoś chciał, to zapraszam do zrzutki, link w opisie. Także jedziemy dalej z tematem.
Gdzie jedziecie teraz? Chcemy w lewo.
Ale spoko akcja w sumie. I to wy się jakoś zbieracie na Facebooku, czy...
Tak, jest, wpiszesz sobie bydgoskie klasyki e, i jest wydarzenie FotoSpot i e, w piętnastu miejscach są, była mapka, gdzie, gdzie będą fotografowie i sobie jeździmy.
Aha, no.
No i tak jak widzisz.
Spoko.
Ale trzeba tych fotografów, e, ich po prostu gnębić. Zrób mi zdjęcie, bo tak to... O. No obejrzyj się! Tego za mną też! Dzięki! E, ogólnie śmieszna sytuacja, objechaliśmy sobie przez most i stali ludzie, e, prawda, się uśmiechnąłem i się śmiałem, jak chcecie, to mogę was wziąć. E, no to wskoczyli do mnie do samochodu, do Poloneza i z pół trasy przejechali. E, nie będę ich pokazywał, bo w sumie nie chcieli, e, więc po prostu wam powiem taki fajny fakt. E, gdzieś tam gdzieś pewnie zdjęcia będą na grupie na Facebooku Bydgoskie Klasyki, tam FotoSpot, więc na pewno tam będzie. E, także śmiesznie pogadaliśmy. E, w sumie Polonezom nic się nie dzieje, a Bartkowi e, coś się dzieje z paliwem, bo niby był full. Przejechaliśmy z pięćdziesiąt kilometrów, może nawet nie. E, nagle jest jedna czwarta, później była rezerwa i tak skacze, więc e, dla świętego spokoju zatankowaliśmy. Czy Bartek tankuje? My czekamy sobie. Przerwa i zaraz jedziemy na kolejne zdjęcia. E, ogólnie jest średnio, bo jest bardzo dużo aut, ale aut takich e, zwykłych. O! Maseczkę ubrał i idzie tankować. E, I ciężko jest, żeby tych wszystkich klasyków zebrać w jedno miejsce, ale na sam koniec ma być spotkanie właśnie e, wszystkich razem, także będzie, mam nadzieję, fajnie. E, pewnie wam pokażę z GoPro, które mam na szybie, jakieś tam przybitki, ale dużo tego nie będzie, no ale jakieś tam pewnie coś tam e, może się uda na nagrać, także e, do zobaczenia później.
E, także jak mówiłem, jesteśmy już na zakończeniu. E, wszystkie auta ładnie zjechały. A ja stoję ładnie na buchance. Póki Robert nie widzi. I idę jeszcze może trochę zdjęć porobię, trochę może ponagrywam. Także e, w sumie fajnie wyszło. E, poprzednia edycja była chyba lepsza, ale ta też nie jest zła. E, w sumie chyba ponagrywam jeszcze, porobię zdjęć i zaraz spadamy do Torunia. Także możecie subskrybować, lajkować, oglądać dalej. Na razie.
Ja pierdolę.
dziewięć, dziewięć trzy rok, nie? Ale takie bajery.
I to, ale widzę, że lepsze niż w maluchu, nie? Bo w maluchu to pokazuje. Ja zawsze się że zawsze się po ten samochodzik w tym maluchu, nie? Tak nic nie pokazuje.
Tutaj jest przydatny, pokazuje, że są drzwi otwarte.
No. Ale digital. No ja mówię, to jest jedyny powód, żeby kupić w ogóle ten samochód, nie?
No!
Kurwa, coś tak pięknego.
I szyberdak. Elektryczny.
Digitale. Szyberdak miałem, digitali nie miałem. Digitale do buchanki przełożymy. <laughs> Dawaj, no. Kurwa, piękna rzecz, nie? Digitale!